Jesteśmy u królików. No, mamy już w nowej klatce jesteśmy. No i jak widzicie, króliczki sobie jedzą. Gdzie jest miska, zapytacie? No, mamy nowego osobnika. No i tutaj jest woda, bo jeszcze nie mam poidełek. Muszę, dopiero zamówiłem. Przywiozą mi. Ogólnie to jest olbrzym belgijski. No, jest z paszportem. Zarejestrowany jest. Tutaj ma takie na uszach, bo pan coś, no, kolczykował, znaczy no, dawał numer czy coś takiego na uszy mu i ten tatuował. No i zamalował czymś. No, jak widzicie, pięknie się prezentuje. Je, duży już w miarę. No ogólnie ten pan, co kupowaliśmy, to już sobie zamówiliśmy na wiosnę samice. Dwie samice i chyba to białe, bo ma białe i szare. I to chyba jest olbrzym belgijski boss czy coś takiego. No, tak więc będziemy mieć też dwie, nie wiadomo jeszcze czy takie, takiego koloru, czy po prostu normalne, czy po prostu białe. No, ma tego trochę. Sianko bardzo lubi jeść, taki jest przyzwyczajony do ludzi po prostu. No, lubi koniczynkę jeść. Ale tak też mu nie dużo daje, im też, oni się dostały. Wczoraj ostatnio rano dostawały, nie, wieczorem. Nie ugryzie zaraz, bo znowu ugryzł mnie już dzisiaj raz. Ogólnie strasznie wieje. Oj, mi torebkę powiało. Zaraz pójdę po nią. No. No i jak widzicie, no, siatka jest ładna, gruba, poidełka. No. Klatki są zrobione, drzwiczki są na raz, otwierane na górę i na dół. Ogólnie to tak fajnie. O, na zawiasach. O. No i na górze też. Tak więc piękny samczyk. Ogólnie wczoraj, czy w niedzielę kupiliśmy go. Zrobiliśmy od 9 do 12 robiliśmy budki. A później od 9 do 15, tak? Dobrze chyba powiedziałem? No, robiliśmy budki, a później pojechaliśmy po samczyka. Ogólnie nie wiem, czy mówiłem, ale tutaj ma te tatuaże. Tatuaż, czy tak to tam się nazywa. Zarejestrowany paszport mam. Wczoraj szczepienie było tych, o, on jest już zaszczepiony, u pana był zaszczepiony. No, ładny, ładny królik. Piękny, duży.
No i to jest specjal na 60 subskrypcji, to więc dziękuję za to. No. No pasza. No marchewki daję im, tylko muszę jeszcze umyć ją, bo trochę już skarmiłem. Chyba z 5 czy 6. No. To jest paszy jeszcze z tamtej budki. Budka już tamta jest posprzątana. Wywietrzona i czeka na kurczaki na wiosnę. Tutaj jest ogólnie no syf. Tutaj jest takie siano ze słomą. Ja daję im do jedzenia to. No i na ściółkę i do jedzenia. Tutaj ogólnie jest piła, wiertarka, ale to zaraz posprzątam. Siatka jeszcze, siatka zostaje. No. I co tu jeszcze więcej gadać? Ładne króliczki, podoba im się chyba tutaj. Ten też. No, to więc jak wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem. Nara, trzymajcie się, cześć.